Cześć, jestem Karo, zajmuję się rysunkiem i malarstwem. E, Teraz projektuję mural, który pojawi się w Limanowej. Chciałam Wam pokazać, jak on powstaje od projektu do namalowania na ścianie. I jak każdy projekt, zaczynam od koncepcji, następnie od szkicu. Kolejnym etapem projektowania jest wypełnianie wzorami. W tym konkretnym projekcie inspiruję się motywami roślinnymi. Projekt gotowy i przekazuję pałeczkę dalej.
Dzięki Karo Magister Mors przejmuje pałeczkę. Moim zadaniem jest przeniesienie projektu na ścianę, więc do dzieła. Street artem zajmuję się już ponad dwadzieścia lat, malując w przestrzeni publicznej murale o różnej tematyce. Tym razem razem z Karo chcieliśmy stworzyć coś takiego bardzo pozytywnego w kolorach pastelowych, po to, abyście mogli sobie zrobić pod tą ścianą, pod tym muralem zdjęcie i oznaczyć nas, mnie i Karo oraz MeatMe. Malowanie skończone, odbierasz mural?
Jest super, gotowe.
Gotowe, więc zapraszamy Państwa do zrobienia sobie zdjęcia pod projektem Karo. Znajdujemy się w Limanowej przy domu handlowym NOVA-Szubryt.
Zapraszamy.